W ogóle powiem wam, że ostatnio miałem dużo myśli z tym, czy odejść z YouTube'a kompletnie, nie?
Czy Ksenon odejdzie z YouTube'a? D J T V P z ciekawym i tajemniczym postem na społeczności. Czy Wiertara założy nową ekipę z Keniem, a także z Xfuzim? Dowiecie się dziś także, co Ksenon myśli o szefach. A ostatnim już dzisiaj newsem jest to, że FOMMY pokazał twarz. Okej, a więc na początku porozmawiamy sobie o sprawie Ksenona. Czy na pewno odejdzie z YouTube'a, czy może przeniesie się na jakąś platformę streamingową i tak dalej. Wszystkiego dowiecie się w tym odcinku.
Ogólnie się zastanawiam, czy nie zacząć streamować bardziej na Twitchu, a na YouTube tylko odcinki tak naprawdę robić, nie? Ale to też takie no, kurde, wypaliłem się w cholerę, jeśli chodzi o tego YouTube'a. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Obstawiam, że jeśli, jeśli postanowię odejść z YouTube'a, to was o tym poinformuję, czy nagram jakiś odcinek, pewnie jakiegoś vloga dla was nagram się. Będzie więcej Manhuntu? Będzie rewanż, będzie rewanż niedługo. No, muszę nagrać go w końcu.
Okej, jeżeli chodzi o Ksenonika, to na razie wiemy tyle, że nagra na pewno jeszcze dwa filmy. Jednym z nich jest Manhunt, a mianowicie kontynuacja jego, a drugim nim jest już prawdopodobnie filmik pożegnalny, ale jeszcze nic nie wiadomo, wiemy już tyle, co zaraz wam pokażę, że Ksenon przeszedł na Twitcha. Teraz widzicie społeczność Ksenona, na której udostępnił on linka do swojego Twitcha. Tutaj macie instrukcję, jak zaobserwować jego kanał, czyli jedyne co możecie zrobić. No i co? Ksenon, błagam, nie odchodź z YouTube'a, bo jesteś totalnym szefem. A jeżeli już rozmawiamy o szefach, to przejdźmy sobie do kolejnego tematu, a mianowicie co Ksenon myśli o szefach.
O szefach, nic nie myślę o nich. Jakaś tam grupka Jupiterów, czy jak to tam, nie wiem, życzę im powodzenia i to tyle.
Jak widzicie, reakcja ta była bezpieczna, ale i też w sumie miła, także co, my lecimy do kolejnej sprawy. Okej, a więc co mogły oznaczać post Żyżeja? Tego to nie wiem, ale nad tym się teraz w sumie zastanowimy. Na obecny dzień, kiedy to nagrywam, jest dwudziesty piąty, także niedługo się pewnie tego dowiemy. No i co? Wydaje mi się, że może to oznaczać bardzo wiele rzeczy, ale najpewniejsza z nich jest to po prostu powrót Żyżeja. Po prostu no, nie nagrywał nic od aż pięciu miesięcy, więc może w końcu się do tego zachęcił i mu się uda. Prosimy, Żyżej, wracaj, a my przenosimy się do kolejnego newsa.
Okej, a więc kolejnym newsem jest to, czy Wiertara założy ekipę wraz z xFuzim i wydaje mi się, że Keniem. Oczywiście Wiertara daje dużo takich na społeczność shitpostowych e, postów e, i no mógł być to po prostu prank, ale jest jedna rzecz, która może to potwierdzać, a mianowicie wczorajszy live xFuziego. Na nim było widać, że właśnie Keniu, Fuzi i Wiertara dobrze się dogadywali i razem sobie grali. Także nie być mo- może to nie być fake pod względem tego, że Wiertara ma dużo odcinków z xFuzim i na odwrót. Zresztą jak Axoloty założyły już ekipę, jak szefy ją mają, no to co, Wiertara i xFuzi nie mogą jej mieć? No mogą. Tylko no wydaje mi się, że jest już trochę to przejedzone. A już ostatnim tematem, którym przedstawię wam młoda Leokadia, jest to, że Fumi w końcu na pięćdziesiąt koła subskrypcji pokazał twarz. No, no i gromkie brawo dla pani Leokadii, że chciała wziąć udział w tym odcinku. No i co? No i co? Zaraz pokażę wam twarz Fumiego, ale musicie na to przygotować się, także trzy, dwa, jeden.